Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Dzisiaj tak na ciszy, widzisz? Zaskoczyłem cię znowu, nie?
Tak, ty potrafisz zaskakiwać.
Gdzie jest Iwona, ja się pytam?
A jest?
No nie ma właśnie, nie widzę jej.
Mm.
Gdzieś pewnie lata, załatwia jakieś sprawy. Drodzy słuchacze, rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera.
No właśnie, zaczynamy. Zaczęliśmy na ciszy, ale myślę, że dzisiaj ciszy jest.
O, jest Iwona. Witamy cię, Iwono.
Jestem, oczywiście, że jestem.
Przed chwilą cię nie było.
<laughs>
<laughs> Dobra. E, Leszek zaczął i nie daliśmy mu skończyć.
Nie, no zacząłem witając się z naszymi słuchaczami.
No to witajcie, drodzy słuchacze, raz jeszcze.
Tak po prostu.
E, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Pod tym numerem będziemy czekać na wasze telefony jak zawsze, tym razem we wtorek, osiemnastego października do dziewiątej czterdzieści pięć.
No dokładnie. Dzwońcie śmiało, drodzy słuchacze. Iwona podjęła pewien temat drzewny, że tak powiem, dzisiaj o tym będzie w serwisach.
O. Dobra, drodzy słuchacze, bo czas leci.
Nie ma, nie ma na co czekać.
Dzwonicie.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Widzie... Widziałem, że się pojawił już wariant P N cztery, który będzie realizowany.
No, wariant P N cztery to się pojawił już dawno, tylko trwały te decyzje środowiskowe.
No, ale teraz tak, tak. No ale już mamy pewność, tak, że to powstanie.
Jak, <laughs> jakby ci to, jakby ci to skomentować, biorąc pod uwagę, że na przykład też o tym przeczytacie w moim artykule na miedziowe kropka p l, samo przygotowywanie dokumentacji projektowej pod remont wiaduktu nad S trójką między Jakubowem a Borowem będzie trwało dwa lata, to ile potrwa budowa obwodnicy z mostem?
<laughs> Dobre.
Teoretycznie w systemie projektu i buduj dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia siedem, ale czy kto, ktoś w to uwierzy?
Z pięć.
Y, czyli w dwa tysiące trzydziestym ósmym może pojedziemy obwodnicą?
Wiesz co, znajdź mi takiego proroka, który powie, w którym pojedziemy i kiedy prace ruszą.
Obyśmy w ogóle pojechali i doczekali się, żeby ta budowa się rozpoczęła, bo tak czekamy, czekamy i to nadzieję nam robią, a nieważne.
No, na razie, na razie nic z tego. Na, na razie to będziemy musieli się jako kierowcy, generalnie jako mieszkańcy, użytkownicy dróg uporać się na przełomie roku i potem w przyszłym z remontem mostu nad starym korytem Odry, tak więc
Tak. Tak właśnie. Drodzy słuchacze, no wszelkie szczegóły dotyczące tych tematów, które właśnie przed chwilą poruszaliśmy na miedziowe kropka p l, a jakie wy macie tematy dla nas, to proszę dzwonić siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście.
hmm. Tak.
Czekamy, czekamy.
Natomiast co do Wczorajszych pytań o Skwer Kosmolskiego, a także o ulicę Jagiellońską. To chodzi w obu przypadkach o prace inwestycyjne i plany wobec tych miejsc. No to czekamy na odpowiedź z Urzędu Miasta. Myślę, że niebawem się doczekamy. Natomiast słuchacze też dopytywali dobrych kilka czy kilkanaście dni temu, co z budową ronda u zbiegu ulic Piłsudskiego, Poniatowskiego i Legnickiej.
O, właśnie.
No to na najbliższej sesji środki finansowe przesuwane będą na kolejny rok, tak więc prace mają ruszyć dopiero w przyszłym roku, no i zakończyć się w przyszłym, natomiast w tym roku nic tam się pod kątem inwestycyjnym dziać nie będzie.
A, czyli coś, jakieś opóźnienie, tak? Rozumiem, dobrze.
Tak, tak, tak. A dzisiaj na naszej antenie i w portalu zastępca prezydenta Głogowa Piotr Poznański będzie opowiadał, z czego wynikają te opóźnienia.
Dzisiaj?
Dzisiaj tak. No, ale nie w audycji, tylko w serwisach i na miedziowy kropka p l.
A, myślałem, że myślałem, że w audycji, bo tak się właśnie zdziwiłem.
Nie, nie. Nie, nie, audycja jutro. W, Iwona, jesteś?
A Iwona? A Iwona, Iwona?
Tak.
Tak, jestem oczywiście.
No bo w, u nas w serwisach dzisiaj o drzewach, którymi się zajęła się to błyskawicznie. Coś możesz więcej powiedzieć naszemu słuchaczowi, słuchaczce, która dopytywała?
Tak. Tak, dokładnie. Chodzi o drzewa w Parku Aliantów w Lubinie. Tam wycięto cztery lipy i dęby.
Mhm.
No temat błyskawicznie rzeczywiście przekazaliśmy miastu. Odpowiedź była natychmiastowa. W odpowiedzi czytali, czytamy, że drzewa były chore. Dwa dęby czerwone zostały objęte wycinką zgodnie z decyzją administracyjną, tak, w sprawie wydania zezwolenia na usunięcie drzew.
O!
Drzewa te w części odziomkowej pni były zajęte przez owocniki grzybów, takich jak lakownicy i wchlarzowca olbrzymiego. Grzyby te powodują szybkie zamieranie drzew, atakują system korzeniowy i są odpowiedzialne za białą zgniliznę, twierdzili, oraz szybki rozkład drewna. No i rzeczywiście zostały wycięte te...
Przerwę ci, przerwę ci teraz, Iwonka, bo tutaj już mamy telefon. Mieliśmy telefon na linii, więc ci nie przerwę, więc mam nadzieję, że za chwilę ktoś zadzwoni.
Mieliście?
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście.
Ale odpowiedź błyskawiczna.
Tak, bardzo szybko się pojawiła ta odpowiedź.
Swo-
Tak, bardzo fajnie i bardzo się cieszę, że tak. Zresztą byłam jeszcze na spacerze w tym parku, porobiłam zdjęcia, także tam jest rzeczywiście, popatrzyłam. Niektóre drzewa są jeszcze chore, widać, także myślę, że one wkrótce też zostaną wycięte. No może niektórzy nie zauważają, może niektórzy się...
Może teraz się udało komuś dodzwonić.
Dzień dobry, ja mam takie, dzwonię z Głogowa, mam takie pytanie.
Dzień dobry.
Czy coś wiadomo na temat saren, które zamieszkują głogowskie rondo?
No, a co, a, a co trzeba byłoby wiedzieć na ten temat?
Czy można by się, by się dowiedzieć? Gdzieś, no najlepiej co z tym fantem zrobić, ponieważ ostatnio jechałem e, rondem około godziny drugiej w nocy i sarenka wyskoczyła mi prawie pod koło.
Mhm. No właśnie.
Sytuacja w ratuszu jest znana, natomiast no, czy uda się tu jakoś zaradzić? A są jakieś pomysły?
No, to chyba trzeba się urzędników pytać.
A.
No to zapytamy, zobaczymy, co odpowiedzą. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy oczywiście. Czasami jest tak, że właśnie pytamy, drodzy słuchacze, was o pomysły. Może macie jakiś pomysł. Czasami te pomysły, które macie, przedstawiamy właśnie gdzieś, gdzie dany temat jest zgłaszany i oni też biorą to pod uwagę.
Tak, ja jeszcze wrócę do tematu drzew, który Iwona tutaj poruszyła i zajęła się tym tematem, bo przed kilkunastoma laty, jak pojawił się szrotówek kasztanowcowiaczek, ten pasożyt, który no tutaj zdecydowanie bardzo mocno oddziaływuje na kasztanowce, to myślałem, że szrotówek kasztanowcowiaczek to będzie ciężkie do wypowiedzenia, ale wchlarzowiec olbrzymi, no to powiem wam, że też jest pewne,
Tak.
Fruczak gołąbek.
pe, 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 pewne wyzwanie. Wchlarzowiec olbrzymi.
Może być też fruczak gołąbek.
Jest taki?
To, to jest taka ćma dzienna.
Ja sobie...
A teraz odbierzemy, <laughs> odbierzemy telefon.
Orzesz. Odbierzemy telefon.
Dzień dobry.
A dzień dobry. No w sprawie tych saren, a czy nie idzie, nie szłoby w ogóle ogrodzić tego ronda?
Wie pan co, ja się boję, że jakbyśmy ogrodzili rondo, to tam zaraz zaczęłyby rosnąć chaszcze takie dość wysokie i zaraz dzwoniliby słuchacze, kiedy to wytną.
Druga sprawa, ogrodzenie to... to...
Dostęp, ale nie chodzi od samej ulicy tutaj
Mhm.
Mhm.
wokół i żeby był dostęp do, jak to się mówi, do wycinki tych chaszczy, nie? Bo tak jak byłem też świadkiem ostatnio, że całe statko sobie o godzinie szesnastej spacerowało prawie po ulicy, nie?
Mhm. One są albo w głębi ronda, albo gdzieś potrafią faktycznie być w pobliżu, w pobliżu ulicy.
Ale faktycznie, faktycznie jest to jakiś pomysł, można też podrzucić ten pomysł, może się okazać, że...
No właśnie teraz wyszły, nie? Właśnie wyszły wtedy. Bo to się w końcu, one tak się przyzwyczają, to się stanie niebezpieczne, mogą sobie spacerować między samochodami, nie?
No tak, jak najbardziej, jak najbardziej, tak jak pan mówi tutaj. Dobrze, no mamy ten pomysł w takim razie, aby ogrodzić gdzieś tam wewnętrzną część ronda. Może wysiedlenie zrobimy.
Znaczy, w, były pomysły na odłowienie, tylko pytanie, czy, czy ta zwierzyna nie wróci z powrotem, bo biorąc pod uwagę, jak tam sobie spokojnie żyje, no to, to tylko nie ten, na piśmie może im to dajmy.
No oni taki azyl mają, tylko niech nie wyłażą. Tak.
Sarny, nie, wychodź, nie wychodźcie z ronda, pozostańcie na tych terenach zielonych, nie wchodźcie pod auta.
Tak, odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Ja mam pytanie, czy tutaj jak jest y, Biedronka y, koło między Serbami a Kamienną Drogą, czy te kanały będą obrobione y, drogą tak, żeby po prostu samochody nie, nie skakały, czy coś takiego, bo tam jest chyba niedokończona ten asfalt.
Słuchamy. Tak.
Mm, O którym miejscu pan mówi?
Tutaj jak jest ten mostek, tam gdzie w tej chwili robią tę y, tą kładkę.
Mhm.
Mhm, ten most, most tymczasowy, no. Mhm.
Tak. No i właśnie jak się zjeżdża od strony Kamiennej Drogi na Biedronkę, tam dalej są te dziury.
A panu chodzi po prostu o ulicę Kamienna Droga.
Tak.
No to to tam przecież były prace prowadzone, przecież
Czy jest możliwość, żeby ktoś to dokończył?
To jest, czekajcie, usystematyzujmy.
te...
Mówimy o samej kamiennej drodze, czy o tej szutrówce, która idzie za Biedronkę?
No o kamiennej drodze mówię.
Yy, ta droga, co idzie na, na Biedronkę.
Czyli o kamiennej drodze.
Tak.
Mówimy o głównej drodze, tak?
Tak.
Mhm, ale mówimy o tych dziurach, które gdzieś tam się co jakiś czas tworzą na moście, czy w którym miejscu pan te dziury zauważył?
Yy, tak, na moście.
Na moście. No to dobrze, to zgłosimy w takim razie.
Dobrze, dziękuję ślicznie.
Dziękujemy. Ja myślałem, że o kanały chodzi.
Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia. No bo tak właśnie na, na początku tak zrozumiałem, nie wiedziałem o jakich kanałach mowa.
Tak zrozumiałem, że... No ale mamy w takim razie
Biorąc pod uwagę, jakie natężenie ruchu tam jest, to ja przyznam się szczerze, że ostatnio nawet bez naszego zgłoszenia służby, widząc e, te wyrwy w asfalcie, to załatały. Załatały to no, w taki sposób, a nie inny, że znowu się tworzą nowe.
w szybki sposób.
Trzeba wierzyć w to, że też niebawem służby tak jak szybko dziury się tworzą, tak szybko też zareagują i je załatają. Biorąc pod uwagę, że no, natężenie ruchu jest naprawdę, naprawdę spore w tym miejscu. Ci, którzy to <laughs> doświadczyli, doskonale wiedzą. Chciałeś numer telefonu powiedzieć?
<laughs> Tak, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Przypominamy, tak jak nasz słuchacz kiedyś prosił, to co jakiś czas przypominamy. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Dzwonicie do nas z całego Zagłębia Miedziowego. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Oj, oj. Dobrze było ściszyć radio, to wtedy będzie nam łatwiej porozmawiać.
Halo?
O,
Tak, tak, już
O, teraz tak.
su- super.
ściszyłam. Halo, proszę pana, ja tutaj wzięłam ten telefon właśnie z radia, bo tak słucham tych wiadomości. Ja, proszę pana, dzwonię z takiej pipidówy z Chocianowa. Proszę pana, nie mam możliwości zrobić mamografii. Jestem po ciężkiej, jak to się po mastektomii i nie mogą zakupić w tym, w Lubinie, w kombinacie, gdzie mają pieniądze, siedem miesięcy jest aparat do kupienia.
Mhm.
I czekam, i czekam, i dzwonię. Miał być we wrześniu, teraz w styczniu. Gdzie ja mam zrobić sobie mamografię? Ja podlegam pod medyków, nie honorują te inne y, przychodnie, na przykład y, Legnica czy tam inne.
Mhm.
Ja nie będę jeździła, bo jestem już starsza osoba, nie mam połącz- połączeń takich dobrych. Jak to załatwić tą sprawę, żeby przyspieszyć po prostu kupno tego mamografu? Przecież bębnią w telewizji, że kobiety się nie chcą badać w dużych miastach, Lubin, y, znaczy Wrocław, te inne, to one mają te aparaty, a tutaj siedem miesięcy, żeby aparatu nie było, skierowanie leży i ja nie mam możliwości zrobienia badania.
Mhm. Ale to jest tak, bo pani na początku mówiła, że siedem miesięcy ten aparat jest, czy jest, są zapowiedzi, że ma być, a go nie ma?
Nie ma, nie ma, po prostu jest do kupienia.
A nie.
Zepsuł się stary, ja nigdy nie miałam problemów, proszę pana, y, co roku, bo ja muszę co roku badać, bo U S G zrobiłam prywatnie, a proszę pana, a teraz stoję ze sprawą mamografii, monografu, bo dlatego, że po prostu muszę mieć komplet badań, bo ja muszę się pilnować.
Mhm. Rozumiem.
I proszę panią, siedem miesięcy, proszę pana, siedem miesięcy, a aparatu nie ma.
Nie, nie ma aparatu konkretnie gdzie?
No.
W, w M C Z-cie,
To jest M C Z, tak?
W kombinacie, na, w kombinacie w tym e, M C Z-cie.
tak?
No nie ma.
Czyli na Skłodowskiej.
Po prostu nie kupili. Tyle czasu, żeby nie kupić aparatu. Ludzie czekają.
No tak, ludzie czekają.
Spró- spróbujemy zapytać.
To jest, to jest tragedia, to jest normalnie tragedia.
Dziękujemy pani bardzo za to.
Bębnią w telewizji, że kobiety się nie badają, że to... Gdzie mamy się badać? Jak ja w taki pipidów jak Chocianów, jeden bus krąży do Lubina, są jeszcze te bezpłatne, ale, ale ten, ale ciężko jest się dostać, ciężko jest się wydostać. Już bym do Lubina nie ma sprawy, ale taki Głogów, Legnica dla mnie jest ciężko.
Mhm, no rozumiemy.
Mamy zanotowane.
Proszę zainterweniować, bo naprawdę dzwonię, dzwonię, no nie ma, jeszcze nie kupione, we wrześniu będzie, teraz dzwonię, w styczniu będzie. No to jak tak można sobie ludzi olewać?
Aha, czyli oni tak, czyli oni tak cały czas zmieniają po prostu termin dostawy.
Mhm.
No dobrze, to mamy zanotowany ten temat.
Zdrówka pani, zdrówka pani życzymy przede wszystkim.
No zapytamy się.
Tak.
No i żeby w końcu ten sprzęt dotarł i żeby mogła pani się przebadać. Zresztą nie tylko pani, ale też inne mieszkanki regionu. Dziękujemy serdecznie. Teraz czas na krótką przerwę reklamową.
I zaraz po niej wracamy.
Tak jest.
I wracamy z tematem dla reportera i z nami jest już kolejny słuchacz na linii. Dzień dobry, witamy.
No, dzień dobry.
Słuchamy.
Słuchamy.
Ja mam pytanie, czy coś wiadomo na temat y, tej zarośniętej trawy tutaj, jak jest lotnisko na szpitalu?
Nie, nie, bo jeszcze nie wiemy, nie, nie zdążyłem się dowiedzieć, czyj to jest teren.
No z tego, co na szpitalu się dowiedziałem, to to ponoć pana Piotra Pogorzelca.
Czyli prywatny teren.
Tak, to jest tego pana, co ma te parkingi.
Mamy, dziękujemy za, to, za tą informację, a my spróbujemy się dowiedzieć, kiedy i w jaki sposób będzie to wykoszone.
Tak jest. Także dziękujemy bardzo, pozdrawiamy. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Pod ten numer dzwonicie i dzwonić jeszcze będziecie pewnie, mam nadzieję przynajmniej.
Tak, no.
dziesięć minut do waszej dyspozycji.
Pierwsza, pierwsza część audycji, poza oczywiście pierwszym wygranym utworem, no to potem elegancko się rozdzwoniliście. Natomiast cały czas też zerkajcie na miedziowe kropka p l. Dzisiaj przed południem na pewno pojawi się informacja, bo o jedenastej poznamy rywala w trzeciej rundzie Ligi Europy. Mówimy tu o piłkarkach ręcznych Zagłębia Lubin. Zobaczymy, na kogo mistrzynie Polski trafią. Stawką dwumeczu będzie awans do fazy grupowej. W ubiegłym roku Lubinanki grały w fazie grupowej, wcześniej eliminując bardzo mocną drużynę, a teraz mogą trafić, no trzeba się, biorąc pod uwagę, że Miedziowe są w drugim koszyku, a w pierwszym między innymi i Viborg, i Borussia Dortmund, i Praktiker, i drużyna Podravka Vegeta. Może być ciężko, ale to nie są zadania niewykonalne.
Ta ostatnia drużyna smaczna jest.
Zobacz. <laughs> To prawda, powiem ci, powiem ci, że tak, zdecydowanie. Ciekawe, czy na powitanie, jak witają się zespoły, to, to kapitan Podravki Vegety oprócz tradycyjnego proporczyka wręcza też przyprawę.
Tak, a ja myślę, że jak wygrywają coś, to nie ma konfetti, tylko podrawka leci po prostu, wiesz. <laughs> Jest na pewno smacznie. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Drodzy słuchacze, czekamy pod tym właśnie numerem na wasze telefony. Dzwońcie, dajcie znać, co tam jeszcze gryzie, boli.
To, to nie chodzi, to nie chodzi o to, żebyśmy my tutaj sobie we trójkę robili show, tylko chodzi o to, żeby show poszło z waszej strony.
Tak jest.
Nie zawsze może jest to przyjemne, jeśli chodzi o tematy, natomiast no, z całą pewnością ta audycja jest dla was, drodzy słuchacze, żebyście mogli sobie z nami i porozmawiać, i zgłosić tematy, i ewentualnie co zrobić, Bartku? O czym myślę?
O dedykacji czego? Kwiatów i motyli.
Kwiatków, kwiatków motyli,
No właśnie.
Kwiatów i motyli.
bo, bo komarów i pokrzyw nie mamy. E, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze. Czekamy, czekamy. Dzwońcie, dzwońcie. Co ty tam chcesz, Iwona, powiedzieć jeszcze?
No właśnie coś spróbuję się wtrącić.
Nie, chciałam powiedzieć, że nie ma właśnie tych komarów i jak ty powiedziałeś, pokrzyw, tak?
Tak.
No, ale coś chciałam jeszcze powiedzieć.
Ale są kwiaty i motyle.
No właśnie, słuchajcie, bo tak, ale no słuchajcie, no będzie w końcu kładka na ulicy Komisji Edukacji Narodowej.
O! Często o to pytali.
Wczoraj pisałam na ten temat. Tak, właśnie. No ja się bardzo cieszę, bo akurat <clears throat>
W którym roku? Przerwę ci znowu, bo telefon dzwoni. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, proszę pana, chciałam zgłosić tutaj, że w tej chwili na Łokietka trwa wycinka drzew. Nie wiadomo, ile drzew jeszcze państwo wytną i zmienią nasze osiedle w pustynię.
Na Łokietka w Głogowie, tak?
No, tak sobie właśnie to się...
No, no, Kietka w Głogowie, tak?
Proszę? W Głogowie.
Na Łokietka. Mhm.
Dobrze.
I proszę mi powiedzieć, wy...
I to, no, no nie wiem, kto to decyduje i jak to jest zdecydowane, bo to jest dziwny, tam podziały są na te nieruchomości, nieruchomości, nie wiadomo, czy to y, jedna nieruchomość sobie wycina, nie patrząc na drugą, nie wiem, kto to się zgadza. W tej chwili jest wycinka drzew. Y, Ma być tych drzew wyciętych trzynaście.
Mhm.
Przy takiej upałach, przy takim w tej chwili ciężkim klimacie, no wycinanie drzew jest co najmniej dziwne. Proszę się tym zainteresować, bo no, nie wiadomo, gdzie to, że tak powiem, się z tym zgłosić, bo ktoś ma zlecenie, przyszli panowie i wycinają te drzewa.
Proszę mi powiedzieć, jakie drzewa wycinają? Kojarzy pani gatunki? Bo ja tam na Łokietka to... Bar... Bar...
Wycinają w klony. W tej chwili zostały wycięte trzy klony w wysokości około dwudziestu paru metrów.
Klony.
I, i dalej trwa wycinka. Nie wiem, jak, jak, ile to drzew będzie wyciętych. Proszę się tym zainteresować może i jakoś pomóc mieszkańcom. <clears throat> Bo mieszkańcy nie wiadomo, gdzie, do kogo się mogą zgodzić. Ktoś się zgadza na to, chyba zbyt pochopnie jednak, mówiąc, że zostaną nasadzone nowe drzewa, ale te nowe drzewa będą za dwadzieścia lat takie jak te.
No tak.
Mamy zanotowane, zapytamy.
Eee, dziękujemy bardzo za ten telefon. No, ja nie wiem, czy to też nie jest tak, że jak jest jakieś drzewo powyżej pewnego, to pewnej wysokości, to nie zagraża przypadkiem gdzieś tam, ale to nie ja jestem od tego. Są osoby, które się tym zajmują i są fachowcami, więc będziemy pytać fachowców i osoby, które zleciły taką właśnie wycinkę.
Mhm. Jeszcze, ja, słuchaczka jeszcze jest na linii, czy nie?
Jest jeszcze słuchaczka.
Jest. Czy słyszy nas pani? Halo?
Tak słyszę.
Jeszcze chciałem dopytać, czy, czy te drzewa, które są wycinane, są, one są w pobliżu bloków, czy bardziej bliżej jezdni?
One są między blokami.
Między blokami, okej. No dobrze, to mam jasność, już wiem, w, w, do kogo skierować zapytanie. Bardzo dziękujemy i zapytamy się, dlaczego.
Tym bardziej, że to się odbywa tak świetnie, że te drzewa są wycinane, mielone, nie ma śladu.
Mhm.
No tak, no. Ja...
I potem nie wiadomo nawet, gdzie pokazać, gdzie to drzewo było.
A może ma, może ma, może ma pani możliwość zrobienia zdjęcia i przesłania nam na radiowego messengera?
Yy, spróbuj, spróbuję.
No to bardzo, bardzo byśmy prosili.
To, po, to poprosimy.
Dziękujemy ślicznie. A my już dopytamy.
Mhm, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia, do usłyszenia. Dopytamy, dlaczego tyle drzew poszło pod nóż i, i jaki jest powód tego, no bo faktycznie no, wycinka to jedną drogą, nasadzenie to drugie. Po pierwsze drzewo musi się przyjąć, a żeby urosnąć, no to troszkę, troszkę czasu potrwa.
Trochę lat trzeba.
Mamy kolejnego słuchacza.
Dzień dobry.
Tak, dzień dobry. Proszę pana, ja dzwoniłam przed chwilą.
Tak?
Proszę ściszyć się radioodbiornik.
Już, już radio wyłączam. Proszę pana, chodzi mi o sprawę monografu w Lubinie, w, w, w centrum miedziowym.
Tak?
Mhm.
Już pięć czy sześć miesięcy, proszę pana, jest niezakupiony. Stary się zepsuł. Proszę pana, ja z Chocianowa mieszkam w Pipidówie takiej.
No ale to pani już mówiła do nas.
Ale ja nie mam na antenie tego, proszę pana.
Ale proszę pani, pani jest na żywo.
Na żywo, tak, na żywo rozmawiamy.
Na żywo. No i dobrze, no i dobrze.
No i pani była, i pani teraz jest drugi raz na żywo.
I proszę pana, ja bym bardzo prosiła, żeby tą sprawę poruszyć.
Ale pani jest teraz drugi raz na żywo.
Ale tak, ja nie słyszałam tego.
No nie słyszała pani, bo trzeba ściszyć radioodbiornik, bo inaczej my mamy problem.
No, pani ściszyła sobie pani radio.
Także bardzo dziękujemy. No temat jest zapisany i zgłoszony będzie ten temat i będziemy się pytać, o co tam chodziło z tym mamografem. Także pozdrawiamy naszą drogą słuchaczkę z Chocianowa. E, drodzy słuchacze, no czekamy na kolejne telefony. E, tak to jest, to wy dzwonicie do nas i rozmawiacie z nami na żywo, to nie jest nagrywane.
Ale pierwszy, pierwszy taki przypadek.
Tak, pierwszy, ale wiesz, no zawsze musi być ten pierwszy raz.
<laughs> Dokładnie, tak.
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, jeszcze cztery minuty do waszej dyspozycji, ostatnie cztery minuty, abyście mogli zadzwonić i poinformować nas o tym, co tam ciekawego u was, co zaobserwowaliście. Iwona, opowiadaj o tej kładce, póki masz chwilę. Że się cieszysz, to słyszeliśmy.
Och. Tak, bardzo się cieszę, ale chciałam jeszcze dopowiedzieć, jeśli chodzi o te drzewa, bo wczoraj właśnie wyczytałam, że drzewa można wycinać po szesnastego października. Do tego czasu drzewa i ptaki przebywały pod ochroną, a wycinka może trwać nawet do drugiego lutego.
Mhm.
Słuchajcie, to też jest ważna informacja.
Tak, czyli mamy osiemnasty, czyli już dwa dni tną.
No to pewnie niedługo też będą ciąć te obumarłe drzewa przy starostwie w Głogowie.
Tak.
Zapewne tak. Zresztą taki też był tutaj plan i zamiar.
Dokładnie.
Tam też sporo.
Czekaj, bo przeszli, przeszliśmy na drzewa, a miało być o kładce.
No właśnie, no bo się cieszy Iwona, że kładka.
E, tak, tak. No ja, ja się bardzo cieszę, tak, że kładka na osiedlu Przylesie w Lublinie.
Tych drzew.
Tak. Ty to zawsze mnie zmylisz. Chodzi o kładkę teraz tym razem. No i chodzi o to, że ona się zawaliła około trzech lat temu. Wówczas obiekt ten należał do Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad, a na początku tego roku wszedł w posiadanie województwa. Dlatego dopiero teraz władzom miasta udało się dojść do porozumienia i ogłosić przetarg na budowę tej nowej kładki. Poznamy wykonawcę najprawdopodobniej w listopadzie. No i potem e, miasto przewiduje, że nowa kładka zostanie przekazana do użytkowania w ciągu dwunastu miesięcy od przekazania placu budowy. Także może dwa tysiące dwudziesty czwarty
Początek. Albo końcówka, albo końcówka dwa tysiące dwudziestego trzeciego, licząc dobrze, tak jak mówiłaś, listopad, jak dobrze wszystko pójdzie.
będzie kładka.
Styczeń, no dobra.
Trzymamy kciuki, żeby ta kładka powstała. Jedno jest pewne, pod numer siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście możecie, drodzy słuchacze, jeszcze przez dwie minuty dzwonić i informować nas o tym, co macie jeszcze za temat dla nas.
Dokładnie. No właśnie, czy doczekamy się dzisiaj kwiatów i motyli?
Wątpię.
Wątpię, bo mało czasu jest. Natomiast no, już teraz możemy wam podziękować za obfitą dzisiaj w telefony audycję. No i jest jeszcze jeden.
O. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam. Ten piękny poranek słoneczny.
Słuchamy.
To może y, dla pani y, redaktorki naszej lublińskiej ja przekażę taką wiadomość, że jak te drzewa wszystkie wycinają, to może takie dechy porobić porządne i zamiast beton lać, to zrobić taką kładkę po prostu z drewna.
Tak. No tak jak właśnie powiedziałem, kiedy Iwona, I, Iwonie przerwałem, że właśnie z tego drewna, co wycinają, to pewnie kładkę zrobią, no ale to najpierw jeszcze i tak, jak pan słyszał, muszą zrobić przetarg.
No, no to dobrze, to przetarg to może w tartaku <laughs> zrobić.
Mo- może się któryś tartak zgłosi. Bardzo dziękujemy i pozdrawiamy naszego słuchacza z Lubina. E, no i ostatnia minuta została e, do dziewiątej czterdzieści pięć.
Nie, nie byłoby betonozy, tylko drewnoza.
Ale przynajmniej inaczej by to wyglądało, widzisz.
Ładniej chyba. Tylko chyba nie byłoby takie trwałe.
E, drewno?
Chyba.
Nietrwałe? Proszę cię. Zobacz, ile drewna przetrwało do czasów dzisiejszych. Tylko trzeba odpowiednio dbać i pielęgnować.
No tak. Oczywiście, że tak.
No. A i ktoś by zarobił przy tym od razu.
Chyba, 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 że pojawi się wchlarz olbrzymi i wtedy...
Pchlarz chyba jak.
Nie, w tym przypadku wchlarz.
Odbierzmy jeszcze jeden telefon. Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja właśnie w sprawie tych drzew młodych nasadzonych, na przykład u nas w Głogowie na Kossaka są sadzone młode drzewa, ale one stoją suche.
Mhm.
Nie wiem, czy to one będą wymienione, czy nie, ale to ja już od dwóch lat je widzę, one ciągle są suche, nikt tego nie wykupuje, nie wymienia tych drzew. I tam w pobliżu C P N-u na Kościuszki tak samo.
Mhm.
Nie wiem, naprawdę to brzydko wygląda, nie? Ale, ale taka jest prawda.
Czyli na Kossaka i na Kościuszki tutaj, w tym, w tym rejonie.
Na Kossaka i na Kościuszki obok C P N-u, tak. I na Kossaka tutaj jak robiony był ten parking, jak do tego nowego przedszkola dojazd.
Us. Aha, okej.
Dobrze.
Normalnie suche, młode drzewa, sami tak stoi to już dwa lata, nie?
Dobrze.
No to mamy zanotowane.
Zgłosimy.
Tam wymieni na młode jakieś nowe, nie wiem. Teraz jest okazja, bo jest jesień.
Zgło- zgłosimy, zgłosimy.
No tak, tak jak pani mówi.
Może tak jak w naszej reklamie jest, wymienią na młodszy model.
Bardzo dziękujemy za ten telefon, pozdrawiamy naszą słuchaczkę i kończymy dzisiejszy temat dla reportera.
Zapraszając na jutro na dziewiątą piętnaście.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.